Znajdujemy się obecnie w podpoznańskim Gowarzewie. To tutaj powstaje najnowsza inwestycja Śniadecki Development. Z tego miejsca dostaniemy się do centrum Poznania w ciągu 20 minut. Od południa dzięki drodze ekspresowej S11 lub od wschodu dzięki drodze 92. Antresola i ponadprzeciętna wysokość nad salonem to element wyróżniający naszą inwestycję. Z pewnością może być spełnieniem marzeń przyszłych lokatorów. Zważywszy na ponad 100 m2 powierzchni użytkowej lokalu oraz 350 m2 działki, cena przedmiotu sprzedaży jest bardzo atrakcyjna i może być świetną alternatywą dla mieszkań chociażby w centrum Poznania. Osiedle Tuleckie to nowoczesny zespół domów parterowych z antresolą z w pełni zaaranżowaną infrastrukturą. Znajdziemy tu m.in. małopowierzchniowy sklep oraz plac zabaw zlokalizowany w tylnej części działki. To, co zostanie docenione w dłuższej perspektywie użytkowania, to z pewnością wysoki standard wykończenia. Między innymi płaska dachówka betonowa z pełnym deskowaniem, system rynnowy Galeco o profilu kwadratowym, rolety elektryczne we wszystkich oknach oraz najwyższej klasy materiały wykończeniowe. Współpracujemy z wykonawcami o wieloletnim doświadczeniu. Dzięki udanym poprzednim realizacjom możemy darzyć ich ogromnym zaufaniem. Biuro projektowe MOM Architekci z Poznania postawili na funkcjonalność budynku. Możemy go dopasować do własnych indywidualnych potrzeb. Może pełnić rolę domu parterowego lub wykorzystać 25 m2 znajdujących się na antresoli. Ciekawym zabiegiem architektonicznym było rozsunięcie dwóch brył w stosunku do siebie. Dzięki temu bardziej dopasowaliśmy budynek do działki zbliżonej do równoległoboku oraz uzyskaliśmy większą intymność i ciekawą bryłę.